Spółka Veolia w ramach współpracy z gminą Chrzanów zaproponowała zagospodarowanie jednej z tarcz naszego ronda. Jest to rondo na ulicy Krakowskiej. Jest to rondo w ciągu drogi krajowej pod administrowaniem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, na którą zawarliśmy porozumienie na przejęcie właśnie w administrowanie zielonej tarczy ronda. I w związku z tym chcieliśmy tylko zagospodarować. Natomiast spółka Veolia zaproponowała zagospodarowanie nam tego ronda, nasadzenie bylin, traw.
Czyli rondo będzie zielone, kolorowe.
Będzie kolorowe. Będzie, będą i zielone trawy, i kolorowe byliny.
To pierwsza taka inicjatywa, ale chyba nie mielibyście Państwo nic przeciwko, gdyby podobnych inicjatyw było więcej.
Oczywiście. Mam nadzieję, że inne firmy zainspiruje to do podjęcia współpracy z nami, jeżeli chodzi o zagospodarowanie terenów zielonych, jakichś skwerów czy rond.
Właśnie, część rond już w zeszłym roku przejęliście Państwo w administrowanie, choćby od Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Tak, przejęliśmy, przejęliśmy administrowanie. Zresztą to jest kolejny rok, kiedy administrujemy zielonymi tarczami ronda na drodze wojewódzkiej. W tamtym roku podjęliśmy się zagospodarowania dwóch tarcz. Jest to rondo Pileckiego w Kroczymiechu i rondo przed szpitalem. Jeżeli chodzi o rondo Pileckiego, zostało ono zupełnie pozbawione nawierzchni trawiastej i zasadzone różami w kolorach biało-czerwonych. Natomiast na rondzie przed szpitalem są tam byliny i trawy. Będzie to rondo kolorowe, mam nadzieję, że przyciągające również owady, pszczoły.
Jeszcze sporo jest takich miejsc, gdzie rzeczywiście mogłyby się takie nasadzenia pojawić.
Oczywiście sporo jest i mam nadzieję, że czy to z, za pomocą środków gminnych, a być może sponsorów uda się nam je zagospodarować.
Taka współpraca polega na tym, że Państwo sugerujecie ewentualnie, jakbyście chcieli, żeby to rondo wyglądało, a inwestor jakby za to płaci, czy też wspólnie pracujecie nad projektem?
Jesteśmy otwarci na propozycje. Oczywiście sugerujemy, co byśmy tam widzieli, natomiast jak najbardziej propozycje inwestora są dla nas też być może inspiracją. Zapraszamy do współpracy z gminą Chrzanów.